Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie Fortnite'a po nowym update'cie. Są nowe itemy, jest Midas, jako boss chyba, czy nie jako boss? Nie wiem, jest Midas po prostu. Ja sobie ubrałem skina Midasa. Jest nowy Tommy Gun i polecimy sobie na Midasa sobie polecimy, czy pokażę wam, gdzie jest Midas i co jeszcze wam mogę powiedzieć. Zobaczymy, jak wyjdzie nasza nam giereczka. Wy możecie zostawić subika na kanale, mi to bardzo pomoże. A was to nic nie kosztuje, więc czemu nie? Polecimy sobie na statek, czyli tu. I tu jest chyba Midas, ale nie jestem pewien. Co ty mnie strzelasz, chłopie? Czy się dobrze czujesz? Chyba nie za bardzo. Skaczemy od razu, bo w sumie taka jest jakby trasa lotu busa, więc spoko, że lecimy pierwsi. Jakie ja wybrałem zadanie? Znów nie. Okej, może być. Tu jest jakiś ziomek. Tak mi się wydaje, że to jest jacht Midasa. Ale czy tu jest boss Midas? Nie, tu leci jeden typ. Trzeba będzie go załatwić. Jakaś skrzynka, itemy, cokolwiek można dostać. To jest? To jest ARK? Nie, to jest... Tu jest jacht Midasa, bo tu przecież Midas sobie stoi. Dobra, trzeba to ugrać z tym typem. On pływa, on pływa. Patrz jak go zrobię, patrz jak go zrobię. Ty masz jakieś lagi czy co? Bo ja ci nie mogę trafić nawet. Dobra, jesteśmy sami na tej miejscówce. Czy jest tu gdzieś Midas, z którym mogę się zmierzyć? Bo ja nie wiem, jak to działa. O, dobra, będę miał fulla. Tu z kimś mogę pogadać. To jest Midas. Fioletowy Tommy Gun. No weźmy, bo to jest w ogóle nowy item, nie? To ja sobie go chętnie wezmę. Wejdźmy sobie launchpadem. To mogę sobie wyrzucić. O. Dobra. Dobra, hop, hop, delikwent został tutaj zdeklasowany. Się przestraszyłem, jak do mnie strzelił, szczerze powiem. Pójdziemy sobie na zaświaty. Na razie z tym Midasem to myślałem, że będzie mógł się z nim bić czy coś. No ale chyba nie za bardzo, wiecie?
Chyba nie. Latająca skrzynka? O! Z tej latającej skrzynki dostałem nowy item. To mi się podoba. Auto jedzie. Z tamtej strony. Aha, bo w ogóle ten Tommy Gun ma celownik. Nice. Ja tu mam jakieś zadanie chyba. Bo jakieś rąby mam. O, tu coś jest. Zobaczmy, jak działa nowy item. Halo? O! Nice. Nie, nawet nie widziałem, za ile chłop dostał. O, ja mam full matca. Mam zieloną pompę, no to nieźle. Ale to jak ja mam wejść tam? No kurczę, co tu się dzieje? Tu, dobra. A czemu ja mam tu iść? Co tu jest? Jakaś cela. Zbierz kartę startu. Zbadaj coś tam. Kajdany. Zbadaj drzwi od celi. A tu Midas chyba był! No bo złote wszystko tu jest. I drzwi. A, aha. O, to nieźle. Ty, bo ja nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, czy tu ktoś jest. Jest top 28. Dobra, robię tego. Robię tego zadymiarza. Wygram z nim. Pa, jak będę ich robił. Co to robi? No dobra, przestań tam gadać i chodź się bić. Dobra, do widzenia panu. Tu jest typ.
Dobra, leży. Już się troszeczkę zestresowałem, jak ja go tutaj zobaczyłem, ale udało się. Mamy syfon, więc jest git. Aha, dostałem obrażenia, no nice. Polećmy sobie tu na postępne przejście. Postępne przejście. Z Nerfili słyszałem też pioruny. Że teraz nie leczą, nie leczą. <laughs> No, pioruny na pewno leczą. Nie biją przez ścianę, tylko... O, nowy item, co to robi? A jak to się nazywa? A, mało bań... Aha, czyli to jest bańka osłona po prostu. No dobra, fajnie, fajnie, ale nie potrzebuję tego. Dobra, lecimy sobie na kolejnego bosika. No i delikwent już leży, nie? Patrzcie sobie. Ha. Ha, ha, ha. Ej, bo on mnie zabije. No dobra, już się przestraszyłem, bo chciałem sobie go skillofować i tak trochę nie robił. Bread sandwich. Chlebowy sandwich, no to nieźle. Czekajcie, czekajcie, czekaj. Dobra, tam leży typ. Czekaj, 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 tam jest ten typ. I to jest ten od Cerbera chyba. Oj, właśnie popełniłeś błąd. Leżysz. Aha, ty nie byłeś od Cerbera? To gdzie jest typ od Cerbera? No halo! Gdzie jest typ od Cerbera? Ej. Daj mi to. Dobra. Nie wiem, chyba... No na wyspie go chyba nie ma, nie? Ej, dobra, no to nie było zbyt fajne. O, tam są. Chłop tam go bije z tego. Dobra, ja sobie odnowię skrzydła. To nie będzie zbyt mądre. Czyli tam są dwa medaliony. Ja sobie buduję się tak. I on do niego wali. Czym on do niego wali? On ma jakiś lepszy te chyba. Lepszego Zeusa. Tamten pojechał. Czekajcie, ja się schowam na tej wyspie. Tylko gdzie? Tu się nawet nie ma gdzie schować. Tu się schowam. O, tu się schowam. Ale tu nawet nikt nie idzie, no. Dobra, a ja wezmę tą wyspę sobie.
Dobra, ja sobie wszystko przeładuję. To ja sobie chyba w ogóle wyrzucę. Fajne to jest, ale nie potrzebuję tego. Ja muszę dojechać jakiegoś tego medalioniarza, bo jak jeden będzie miał już dwa... O Boże, tu ktoś przyleciał. Serio? Dobra, chłopie, zadałeś z nie tym typem. Czekajcie chwilę. Się zamknę na chwilę, bo... Mocno bita. Czy ty się leczysz? Na serio? Oj nie. Bracie. Możesz się nie bawić ze mną? Mi się nie chce. Ja nawet nie wiem, gdzie on jest. A co ty robisz? No, ja ginę. Lecisz. Ma mało, ma mało, ma mało. Ja się uleczę. Dobra, idę stąd, zostawiam go. O Boże. Dobra. Trudno. Nie udało się. Ale była dobra gierka. Trochę się pogubiłem. No trudno. Ogółem update spoko. Jest jeszcze nowy typ podłoga to lawa, ale to sobie zagramy jutro na streamku, więc wpadajcie. Do zobaczenia jutro i pa pa.